Tere, ma olen Krzysztof Małek, Sileeslane. Kes te olete? Ma räägin poola keelt. Ma ei saa eesti keelt aru. Dzień dobry, Krzysztof Małek, Sileeslane. Dzisiaj chciałbym, korzystając o wiele bardziej ze swojego notatnika, omówić kilka rzeczy. W sensie pierwsze takie zaczynki dialogu, gdy ktoś do nas podchodzi w Estonii albo w innej sytuacji, ale po estońsku i jakoś tam zagaja z nami rozmowę. I pierwsze pytanie, które możemy usłyszeć, to jest: kas te räägite keelt? Pomiędzy räägite i keelt wstawiamy słówko odznaczające język i znowu, tak jak we wszystkich <laughs> językach europejskich, są pewne podobieństwa, ale są też swoje wersje. Tak jak powiedziałem na początku, język estoński to jest eesti, więc to nawet podobne. Najdziwniejszy jest rosyjski, bo nie jest nic związane z jakby naszym określeniem, czy anglojęzycznych krajów, niemieckojęzycznych, bo to jest Vene. Angielski to jest Inglise. Fiński to jest Soome, Soome. I niemiecki jest Saksa. Saksa można skojarzyć z niemieckim, ponieważ no Saksonia, Saksa. I można odpowiedzieć na to pytanie, na przykład, czy mówicie po estońsku, do you speak Estonian, spricht ihr Estnisch, говорите по-эстонски, kas te räägite eesti keelt? Możecie odpowiedzieć krótko, tak mówię, jah räägin, ili nie, ei räägi.
Kiedy już opanujemy, myślę pod koniec podręcznika, już taką pierwszą swobodniejszą wymianę zdań, bo nawet nie rozmowę, to możemy powiedzieć jah natuke räägin ili jah veidi räägin. I to jest, mówię tak trochę, yes a little bit, ja nicht so viel, da немного. Ale jak już będziemy mówili w pełni po estońsku, to możemy powiedzieć jah ma räägin vabalt. Czyli tak, swobodnie, yes, fluently, ja fließend, flüssig, da swobodne. Ale jak jeszcze się uczymy i właśnie jesteśmy świadomi, że komunikacja nasza będzie jako taka, tako jaka, to możemy powiedzieć, że się uczymy dopiero i też wtedy odbiorca się nastawi na to, że może być nie do końca zrozumiałe, bądź może być nie do końca gramatycznie czy tam słownikowo poprawnie. I nie, ja tylko się uczę. No, I only learn. Nein, ich lerne nur. Нет, я только учу, учусь. To jest ei ma alles õpin. Ei ma alles õpin. I dziwność w języku estońskim, gdy mówimy, że inna odpowiedź na to, że rozumiem, ale czasami mam błędy w rozumowaniu, w rozumieniu tego tekstu, to w języku estońskim można to wyrazić jednym zdaniem. Ma saan aru aga väga, väga, väga kohrasti. Czyli rozumiem, ale trochę źle. Tak by na język polski, na angielski to by było I understand, but a little bit bad. W języku niemieckim nie mamy takiej opatrzności. Musimy powiedzieć ich verstehe, aber schlecht. I to jest rozumiem, ale źle. Albo ich verstehe, aber nicht so gut. Czyli rozumiem, ale nie za dobrze. A po rosyjsku ja понимаю, но очень плохо. Но плохо. I jest wszystko dobrze. Natomiast tego, co ja doświadczyłem w językach obcych, ucząc się języków obcych, to jest możliwość rozumienia tekstu czytanego, ale już nie rozumieć, jak ktoś mówi, czy nie umieć samemu się wypowiedzieć, czy rozumieć w ogóle, ale nie umieć się wypowiedzieć. I autorzy podręcznika czy metodycy nauki estońskiego dla obcokrajowców zalecają, żeby już na tym etapie pierwszym od razu przyswoić takie odpowiedzi. Jak rozumiem, ale nie mówię. I understand, but I don't speak. Ich verstehe, aber ich spreche nicht. Ja понимаю, но не говорю. I to będzie ma saan aru, aga ei räägi. Natomiast można też powiedzieć, że czytam właśnie i piszę, ale nie mówię. I read and write, but don't speak. Ich lese und schreibe, aber nicht sprechen. Я читаю и пишу, но не говорю. I to będzie ma loen ja kirjutan, aga ei räägi. Ma loen ja kirjutan, aga ei räägi. Czyli właśnie tak jak mówię, czytam i piszę, no ale nie mówię. I to jest jakby najbardziej zrozumiała dla mnie reakcja. Możecie się też po estońsku kogoś zapytać, jeżeli już czujecie swoje granice języka estońskiego, to możecie zapytać się, czy mówicie w konkretnym języku i na przykład, czy mówicie po rosyjsku, ale w takim znaczeniu, czy wy znacie język rosyjski, bo tak właśnie możecie mówić po rosyjsku, to osoba może was znać, może wiedzieć, co mówicie, ale właśnie też nie odpowiedzieć, czyli to jest takie pytanie, czy znacie język rosyjski, do you know Russian, kannst du Russisch, wy znajecie ruski, kas te oskate vene keelt, czyli właśnie, czy jest u was znajomość języka rosyjskiego, bo w tym przypadku rosyjskiego, ponieważ znajomość, a umiejętność mówienia to jest właśnie nie zawsze, tak jak przed chwilą zresztą powiedziałem, nie będę się rozwijał na ten temat. I możecie usłyszeć, że tak, znam rosyjski, yes, I can speak Russian, yeah, ja ich kann Russisch sprechen, да, я знаю русский язык. Jah, ma oskan vene keelt. Albo możecie Usłyszeć odpowiedź, że nie, nie znam nic w tym języku. No, I don't at all. Nein, ich kann nicht. Нет, я вообще не знаю русский язык. Ei, ma ei oska, andke vene keelt. Keelt. Natomiast jest jeszcze taka wersja, tak jak zawsze, grzeczna, grzecznościowa odpowiedzi. Niestety nie znam. Unfortunately, I don't know. Schade, aber ich spreche nicht. K сожалению, я не знаю. I to po estońsku to będzie kahjuks ei oska. I to będzie właśnie, że niestety, ale nie znam. No i myślę, że na chwilę obecną dla komunikacji podstawowej to jest wystarczająca znajomość zwrotów w języku estońskim. Nie jest to proste, też widzimy, że nie do końca jest to intuicyjne. Nie zawsze możemy znaleźć odpowiedniki w językach obcych. Jak język polski jest jeszcze w miarę plastyczny, ponieważ możemy słowotwórczo nawet do tego podejść, żeby sobie ułatwić zrozumienie. Tak w przypadku innych języków obcych, tak jak było na przykład w przypadku czasowników rozdzielnie złożonych, do czego też odsyłam, może być to trudniejsze. Z mojej strony na chwilę obecną to już wszystko. Suur tänu, tervist!